Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witają Was uczniowie z klasy ze szkoły
Piątej B. Podstawowej w Nowym Prażmowie.
Dzisiaj będziemy wspólnie rozważać Ewangelię, Słowo Pana Boga. W życiu każdego z nas są takie rzeczy, są takie sprawy, które nam wychodzą, z których jesteśmy zadowoleni, jesteśmy z tego dumni, w których jesteśmy dobrzy. Co to takiego jest w Waszym życiu?
Ja dobrze jeżdżę na nartach.
Super.
Ja dobrze gram na gitarze.
Ja dobrze rysuję i jestem dobra z polskiego.
Ja dobrze gram na pianinie.
Ja jestem dobra no właściwie ze wszystkich przedmiotów.
Zgadza się?
Tak.
Tak, no właśnie, tak.
Tak.
Maja jest bardzo dobrą uczennicą. Janek, a ty?
Lubię grać w piłkę.
Mhm. I dobrze ci to wychodzi, tak?
Tak.
Mhm.
Jestem dobry z angielskiego i biologii.
Ja jestem dobra z polskiego.
Ja dobrze rysuję.
Mhm. Czyli każdy z nas ma jakiś talent, każdy z nas ma jakąś cechę, jakiś dar, który rozwijamy, z którego się cieszymy. I jestem pewna, że wy, którzy to oglądacie, też każdy z was moglibyście wymienić przynajmniej 5 takich talentów, takich zdolności, które macie. To wszystko jest czymś bardzo dobrym i pochodzi od Pana Boga. Pan Bóg daje nam właśnie te talenty, abyśmy je rozwijali, abyśmy uczyli się jeszcze lepiej, abyśmy rysowali jeszcze lepiej, abyśmy jeszcze lepiej grali w piłkę. Ale jak myślicie, po co Pan Bóg nam to wszystko daje?
Żebyśmy byli szczęśliwi?
Żebyśmy byli szczęśliwi, po co jeszcze?
Żebyśmy
Mhm.
Dzielili się z tym innymi?
Głośniej jeszcze raz, Janek, to powie.
Żebyśmy dzielili się z tym innymi?
Dokładnie, jest to bardzo ważna rzecz. Aby te talenty rozwijając, nie myśleć tylko o sobie, ale aby rozwijać je po to, aby dzielić się nimi z innymi. Ktoś, kto jest dobry z matematyki albo z angielskiego, Tadzio, czy czasem pomagasz innym z angielskim, w angielskim?
Tak.
Tak, bardzo dobrze.
Tak.
A ktoś, kto ładnie rysuje, czy czasem pomagacie tym, którym słabiej to wychodzi na lekcji na przykład?
Tak.
Tak?
Tak.
Świetnie, tak. I właśnie o to chodzi, aby tymi darami, które rozwijamy, tym dobrem, które Bóg w nas złożył, aby dzielić się z innymi, aby służyć tym innym. Ale zadam wam teraz trochę trudniejsze pytanie i to pytanie wymaga zajrzenia bardzo głęboko w nasze serce. Wyobraźcie sobie, że dostajecie piątkę albo szóstkę z... Jaki jest to najtrudniejszy przedmiot dla was?
Biologia.
Z biologii. Dobra, szóstkę z biologii, to jest coś. Ale wasza koleżanka albo kolega dostał ledwo co dwóje i to z dwoma minusami.
Co wtedy może pojawić się w takim sercu człowieka, który dostaje szóstkę z biologii, a inni dostają dwóje i tróje?
Że jest od niego lepszy?
Co jeszcze?
Pycha.
Pycha, właśnie. Pycha, czyli coś takiego, takie uczucie, że ja jestem lepszy od innych. Że ja potrafię więcej, a inni to takie trochę nieuki, niezdary. Ktoś, kto pięknie śpiewa. Tutaj mamy bardzo dobrych śpiewaków w naszej grupie. Czy zdarzyło wam się kiedyś wygrać konkurs na jakąś piosenkę?
Niestety tak.
<laughs> Tak? Nie, niestety nie, niestety tak, różnie, tak.
Nie.
I co wtedy może pojawić się w sercu takiego człowieka, który zdobywa pierwsze miejsce w konkursie piosenki?
Że...
Szczęście.
Szczęście.
Szczęście, ale kiedy patrzy na, albo słucha tych, którym troszeczkę gorzej to wyszło, co jeszcze może sobie czasami gdzieś pomyśleć?
Że ktoś źle śpiewa,
Że on jest najlepszy.
No właśnie. Może myśleć, a ja to jestem mistrz. <laughs> Tak. I wtedy, kiedy dokładnie i głęboko zajrzymy w nasze serce, zobaczymy, że czasem w tej świątyni naszego serca jesteśmy jak taki faryzeusz, który pyszni się tymi darami, które Pan Bóg nam dał, no ale jednocześnie troszeczkę pogardzamy innymi, czyli uważamy się za lepszych od innych. Czy taka postawa Panu Bogu się podoba, taka postawa pychy?
Nie.
Nie.
Nie. Czego Pan Bóg by od nas oczekiwał w takiej sytuacji?
Pomocy dla innych.
Tak, żebyśmy pomagali innym. Czego jeszcze?
Żebyśmy nie myśleli, że on jest lepszy, że ten jest gorszy, a ja jestem najlepszy.
Że jesteśmy najlepsi.
Dokładnie tak. Czy jest jakaś modlitwa, która może pomóc nam, aby zwalczyć w sobie to takie poczucie bycia lepszym od innych?
Tak.
Jak myślicie, co to może być za modlitwa? Ewangelia też nam troszeczkę to podpowiada.
Panie Boże, zlituj się nade mną grzesznikiem.
Tak jest. Kto modlił się taką modlitwą?
Tak.
Celnik.
Akt żalu.
Celnik, tak. Celnik z dzisiejszej Ewangelii albo akt żalu, tak. Panie Boże, zlituj się nade mną grzesznikiem. Wtedy, kiedy odkrywamy w sobie właśnie taką twarz faryzeusza, który pyszni się nad innymi, wtedy w naszych sercach może i powinna pojawić się modlitwa: Panie Boże, miej litość dla mnie, biednego faryzeusza. Jeżeli będzie to dla nas trudne, zawsze możemy prosić Maryję. Maryję, która jest pokorna, jest pokorną służebnicą pańską, aby pomagała nam być pokornymi przed Panem Bogiem, aby pomagała nam służyć Panu Bogu, służyć drugiemu człowiekowi. Także zadanie na dzień dzisiejszy. Spróbujcie podziękować za dary, które Pan Bóg w nas złożył, ale też i ucieszyć się darami, które złożył w drugim człowieku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Pozdrawiają Was uczniowie z klasy ze szkoły.
Piątej B. Podstawowej w Prażmowie.
Pa!
Pa!